Witam, siemanko. Dzisiaj zrobimy sobie fajnego burgerka. Na pewno Wam posmakuje. Także zapraszam. Będzie potrzebne tak: bazylia, chili, pieprz cayenne, majeranek, oregano, sól, pieprz, ogóreczki, bułka wiadomo, pomidor, majonez, mięso, ser najlepiej taki i taki w plasterkach, w kostce i w plasterkach, do tego jeszcze sałata. No. Nie nagrałem Wam dokładnie procesu, jak zrobić sos, ale robimy tak. Półtorej łyżki majonezu, półtorej łyżki keczupu ostrego lub łagodnego, kto jak woli. I do tego tak, wsypujemy troszeczkę majeranku, troszeczkę bazylii, troszeczkę chili. Wlewamy wodę z ogórków, dwie łyżki, półtorej, coś takiego na oko. Do tego skrojonego całego ogórka w kostkę, mieszamy, no wiadomo, odstawiamy do lodówki, żeby to się tam przegryzło i sosik bomba ekstra klasa. No i następnie robimy dwie mniej więcej takie same kulki z mięsa. Przyprawiamy solą, pieprzem. Rozgrzewamy troszeczkę oleju na patelni. Jak już patelnia nam się rozgrzeje, to kładziemy mięso i je rozgniatamy mniej więcej tak. Smażymy z jednej strony przez jakiś tam okres czasu, dopóki to się nie przypiecze. Przewracamy, smażymy i dalej pokażę, co robić. I w międzyczasie przygotowujemy sobie składniki, które będą w środku burgera. Do tego jeszcze sałata. I jak już obrócimy mięso na drugą stronę, kładziemy na nim ser, przykrywamy, smażymy z drugiej strony i z drugim to samo. Jak już obrócimy drugiego kotleta na drugą stronę, to tego pierwszego kotleta kładziemy na nim i wszystko przykrywamy patelnią. I niech to się smaży. Oczywiście przykrywamy pokrywką, nie patelnią, bo ja jestem kurwa głupi. Tyle. Teraz na tej samej patelni przypiekamy sobie bułeczkę. Z drugą częścią bułki robimy to samo, tylko że tutaj jeszcze dajemy ser. Zaczynamy układać przyprawy, znaczy dodatki i tak dalej. No to na samym początku majonez, ogórki, sałatę, pomidory, mięsko, sosik. I przykrywamy to drugą częścią bułki i burger się prezentuje następująco. Może nie wygląda, ale za to jak smakuje, to jest rakieta. Polecam.